Kampania wyborcza w pełni, nadszedł czas na przedstawienie kolejnego postulatu. Szanowni wyborcy, jeśli wygram, obiecuję całkowite zniesienie środowiska, jako że zajmuje ono zbyt wiele miejsca i jest trudne w utrzymaniu w czystości. Tak, środowisko zajmuje zbyt wiele miejsca. Aby się o tym przekonać, wystarczy wyjść na zewnątrz i rozejrzeć się. Wtedy nie trudno zauważyć, że każdy dostępny skrawek terenu został już zajęty przez środowisko. I środowisko jest trudne w utrzymaniu w czystości. Na przykład, aby zapobiec zanieczyszczeniu środowiska dwutlenkiem węgla, mieszkańcy tych skromnych, ubogich domków za moimi plecami zostali zmuszeni do montażu paneli fotowoltaicznych. Koszt takiej instalacji piętnaście dwadzieścia tysięcy złotych musiał być ogromnym ciosem dla budżetu domowego każdej z tych ubogich rodzin. Precz ze środowiskiem!